Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Krzysiek, wczoraj mieliście podobno taką poważną rozmowę, taką bojową. Czy ona jakoś poskutkowała? Jakie są twoje odczucia?
No, może nie jakoś bojowa, tylko po prostu rozmowa, porozmawialiśmy, przeanalizowaliśmy co, to, co do tej pory się wydarzyło i myślę, że powinno być tylko lepiej teraz.
Czy, czy faktycznie było tak, że trener nawet sugerował, że może się odejść, jeśli te takie będą wasze życzenia?
Znaczy, to myślę, że to też jest pewnie presja otoczenia, ale nie, no nie ma, nie ma co na razie wyciągać podobnych wniosków. No, na razie raptem dwa tygodnie nie wychodzi i też nie można nikogo skreślać. Myślę, że, że wczorajsza rozmowa była takim, takim pierwszym krokiem ku, ku lepszemu.
Tutaj no niby ku lepszemu, ale chyba z tych skoków dzisiejszych nie jesteś zadowolony. Jak je oceniasz?
No nie, ja dzisiaj, dzisiaj coś, coś nie tak funkcjonuje, jak powinienem. Czy, no nie wiem, teraz się mi wydawało coś lepiej, jak, jak chociażby w serii próbnej i nie odleciało. No tam myślę, że nie ma co zwalać na warunki, no po prostu nie wyszło.
Czy ta pogoda tutaj, te warunki są trudne?
Czy trochę tak, ale w... mi się wydaje, że, że, że chociaż trochę równe, bo mimo, że wieje, to wieje cały czas tak samo i trudne, ale, ale równe w miarę. <laughs>
Gdyby Krzysiek Miętus był trenerem, to co byś teraz najchętniej zrobił po tym, po tym konkursie? Trenował, trochę odpoczął?
Ale nie wiem, ja raczej na razie trenerem nie będę, więc, <laughs> więc nie będę się wypowiadał. No teraz pojedziemy do domu, odpoczniemy i myślę, że już powinno być lepiej.
Czy w Soczi chciałbyś wystartować?
No, jak najbardziej. <laughs>
No w takim razie życzę tobie, no i kibicom, i nam, żeby było już lepiej od następnych zawodów. No, powodzenia.
Nie dziękuję i, i, i proszę o cierpliwość, powinno być naprawdę dobrze.